No i zobaczcie, <laughs> jednak niebieska, standardowa. To jest farba Aktech, akurat taka była w sklepie, bo niebieskiej nie można dostać nigdzie. Chciałem to mm, cynkalem, ale no, żeby zamówić cynkal na sklep, to gościu musi mieć zgrzewkę sześciu puszek, no mi tyle nie jest potrzebnych, więc tutaj sobie na miejscu kupiłem mm, Aktecha. To jest kolor niebieski Anna pod kombajn. No jak ta cała linia, wiecie, maszyn do ziemniaków. Fajnie się to zgrywa. No tutaj ten stretch troszeczkę e, niweluje ten kolor, ale zobaczycie, będzie to fajnie wyglądało. Eee, to, co chciałem dzisiaj pomalować, to pomalowałem. Eee, tu mi weszła jedna pucha, tam nie wiem ile jest, zero siedem czy zero osiem, <clears throat> bo wiecie, jest skip inflacja. Robi się e, coraz mniejsze produkty za te same pieniądze. <laughs> Także e, tu chciałem sobie ogarnąć najpierw zewnętrzną część, bo pozdzierałem te naklejki. Tu był ten schemat smarowania, ciśnienie opon, tutaj zawiesia, punkt zaczepienia do góry. E, I z drugiej strony tak samo tam ciśnienie, ciśnienie opon. Chyba tyle. Hmm. Naprawdę fajnie się szybciutko tym pistoletem maluje. O wiele lepiej niż pneumatyczny, bo nie pluje powietrzem, nie pluje kondensatem. Co mogę powiedzieć? Tu mi zostanie właśnie jeszcze na tygodniu obczyszczenie środka. Miałem zakładać piasty, ale jak założę piasty, to nie domaluję za piastą, więc, więc tu się trzeba wstrzymać. Więc tu się trzeba wstrzymać. Eee, Tu chcę jeszcze zrobić na drugą stronę takie gabelki. Wtedy będzie to sobie schodziło wszystko na jeden środek, nie będzie to porozrzucane. Eee, I co jeszcze? Eee, Zobaczcie, jak sobie tu wykombinowałem. Tu jest... Eee, tu na piastę nabijałem pierścień wytrząsacza. I tu, jak widzicie, jest założony uszczelniacz czterdzieści siedem na dwadzieścia osiem. Tu jeszcze taka tulejka idzie w środek. Ta ona, ona była fabrycznie tam. Tylko że zamiast uszczelniacza tam idą dwa takie kapselki, wiecie. To się na chuj nadaje, bo tam Piachu wchodzi co nie lada, co nie miara i, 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 i to się wszystko trze. A uszczelniacz ładnie nam to zamknie. Mm, to się wszystko też usztywniło, tam napakowałem smaru, więc nie ma już żadnego luzu. I, i będzie można będzie można też mm, co jakiś czas tam dopchnąć smaru i będzie z bani. Tu osłony, mówię, były pomalowane. Czekają. I co? To zostanie jeszcze delikatnie tylko zmatowić. W tej półce, tutaj w tej szufladzie muszę tam zrobić porządek, bo nie wiem, co ludzie mają za tendencję. Co kupiłem kopaczkę, czy u kogo nie byłem. Tam zawsze jest najebane jakieś kurwa śmieci i, i aż ręce opadają. Tu powinien być e, schowany jakiś pręt dodatkowy, jakieś ogniwko, jakieś tam potrzebne rzeczy, a nie pierdoły. Jest nawalone tego syfu i trzeba będzie to wyzbierać, odkurzyć i od środka się też to ładnie psiknie. I tyle, no. Z części chyba mamy już wszystko. Bo tak, uszczelniacze sobie dzisiaj zakupiłem, podkładki sobie zakupiłem. To może Wam później pokażę, jak to wygląda po rozebraniu. Tu nie ma żadnych łożysk, to jest takie prymitywne rozwiązanie. Jest yy, ta ośka, w środku jest tulejka i tulejka jest pomiędzy tą piastą a ośką. Eee, I tyle. Bardzo proste rozwiązanie, podobno w niektórych prasach tak jest. A, i tu chyba jeszcze zrobię taki patent jak z, jak ze skrzynią w trzydziestce. Bo z tego co pamiętam, to tu jest chyba normalnie wskaźnik. To tu tak samo damy odpowietrznik, bo to zawsze, wiecie, tu gdzieś wysadza ten olej, bo to jak się nagrzeje, to nie ma ujścia i, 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 i to się poci, tak? Więc to może jeszcze przerobię, ewentualnie po sezonie, no bo nie wiem, jak czasem wyjdzie. Fajnie, że się udało pogonić. Oby tylko jeszcze pogoda była na, na tygodniu. To bym mógł sobie, wiecie, to fajnie obczyścić i ja to muszę jeszcze domalować, poprawić. Ale fajnie, już jest suchutka. No tym aktechem lepiej się maluje niż tym, e, niż tą drugą.
A, no i wiecie, jakieś tam podstawowe śrubki takie do tych osłon, tu już nowe pozakładam. Tu do lemieszy to chyba zostawię te stare. E, I do kół chyba nowe kupię. A zawsze będzie to ładnie wyglądało. Taka, wiecie, galanteria. To robi smaczki, no nie? Eee, to co jest galwanizowane, jakaś tam naklejeczka. I zobaczycie, no będzie, będzie jak nówka sztuka. Tu jeszcze się może pokuszę eee, i zrobię plandeczkę. <clears throat> To, to już byłoby tak na tip-top cacy, no nie? A, no i pasek muszę kupić, tak jak mówiłem, to już patrzyłem dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt na dwadzieścia dwa. Bo tu jeden to jest jakiś w ogóle inny, jakiś chyba osiemnastka. No mówię, on jest za wąski, on nie ciągnie. Tam już sobie ten drugi, drugi mam dobry, bo jest dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt na dwadzieścia dwa, oryginał. To zobaczę. Albo dokupię jeden i jeżeli nie będzie tamten wyciągnięty, to będą tak, albo po prostu kupię dwa nowe, a ten, który mam, no to będzie na zapas jakby któryś tam strzelił, chociaż przy tych moich areałach to będzie to chodziło.
The next day.
Siemaneczko, witam Was w ciągnącej się opowieści jak moda na sukces. Wczoraj dopsikałem kopaczkę. Tym jeszcze troszkę farby brakło, trzeba poprawić ośkę. Tamten, tamtą rurę wzmacniającą, ramę. No tutaj jeszcze ośka, pręty później będą jeszcze domalowywane. Tu ostatnio nie było widać, ale zobaczcie, wyspawałem takie gabelki, bo miałem jeszcze pręty z ostatniego zakupu. To są takie jakieś upartaczone, ktoś to tam jeszcze dorabiał. Trzeba będzie to delikatnie dopsikać, ale też jeszcze mówię, jakieś tam delikatne popraweczki będą. Także no kopaczka, kopaczka wreszcie nabiera, nabiera smaku. Eee, za kawałek pokażę Wam jeszcze, jak tam wygląda reszta gratów. Póki co tego nie będę montował w sensie tych żółtych osłon, bo to jeszcze będę musiał delikatnie poprawić. Tu wiecie, tu jest jedno na drugie poszło, więc trzeba będzie to ładnie domalować. Dzisiaj muszę założyć redlicę, psiknąć to i biorę się za składanie rolek. Tu wczoraj też pominąłem ten fragment, ale to tutaj było psikane i było po prostu w ten sposób i nie zauważyłem. No tak jak mówię, będzie to wszystko jeszcze mm, poprawiane, ale z grubsza już, z grubsza już mamy zarys tej maszyny. Ciekaw jestem, jak będzie się kopało na te dwie gable, czy nie będzie się tutaj zapychało chwastem. Chociaż ja zazwyczaj e, przed, przed, przed zbiorem kopaczką e, ja zawsze koszę, koszę tą zieleninę. E, bo wiecie, jest mniej, mniej potem szarpania się z tym i, i, i lepiej się też to kopie te ziemniaki. Nie zapycha się tak. I co? Chyba tyle. Eee, lecę jeszcze właśnie do sklepu po śruby. Muszę sobie tutaj, to są chyba piątki albo szóstki. Eee, pod to mocowanie osłony. I tu jeszcze idzie z tej strony ta osłona chroniąca tego kardana. Także muszę sobie podybierać te śrubki. I jeszcze pójdą nowe śruby tutaj do piast, bo wczoraj te stare zarzuciłem taki odrdzewiacz Bernera, powiem wam, że zarąbisty. Pokażę wam później bańkę, jak on wygląda. Tyle co śruby miałem w takim pojemniczku. Wlałem tego odrdzewiacza i na momencie zaczęło tą rdzę żreć, zaczęło puszczać. Także z, z przezroczystego płynu zrobiło się momentalnie takie błoto. Więc no super to działa. Za kawałek zobaczę, jak to wygląda i, i dam wam znać. No zobaczycie później efekt finalny, myślę, że będzie bardzo fajny. No nie jest to jedyna taka kopaczka, jest takich mnóstwo kopaczek na necie, ale no ta, ta sprawia mi frajdę, bo trochę, trochę pracy w nią włożyłem. Przede wszystkim ten stan techniczny i, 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 i ona raczej już tutaj u mnie zostanie na, na długie lata. Bo mówię, to pierwszą, którą kupiłem gdzieś tam za Brzezinami, no to też rolki były powycierane, e, tryby napędzające taśmy, <clears throat> e, łańcuchy, te ogniwka też już tam były takie, wiecie, pojedzone i no pracować pracowała, kopać ziemniaki kopała, natomiast e, no trochę jej brakowało do tego, żeby, żeby, żeby na spokojnie sobie gdzieś tam kopać. Może nie to, że tam, nie wiem, łańcuch by się zerwał, czy, czy, czy coś, no bo tą taśmę porwać, no to też, nie wiem, musiałby jakieś kamiory się chyba wpierdzielić i, i napęd tutaj dalej pchać, żeby, żeby coś się wydarzyło. Natomiast, no wiecie, to nie jest praca. Eee, o sprzęt trzeba dbać, trzeba serwisować i on się wtedy odwdzięczy bezproblemową pracą przez, przez długie lata. Zapinacie maszynę pod traktor, jedziecie na pole i, i nie przejmujecie się, że coś się wydarzy. Wracacie spokojnie do domu i, i ta robota idzie. No i zobaczcie, fajnie te kółeczka wyszły, co? Będzie sztosik.
Bieżniczek jak nówka sztuka, tylko cycków brakuje. Radialka dębicy. Będzie śmigać jak ta lala. Nabite jest po dwa sześć, maksymalnie może być z tego co tu jest trzy osiem. Ale podejrzewam, że przy trzy osiem to się zacznie mocno mocno ten ta guma rozłazić. No tutaj jest takie delikatne murszenie, ale to powierzchowne. Któryś jak to pochodzi, no. Z pewnością. Dobra, ja sobie kupiłem śruby. Zaraz tutaj muszę sobie je tutaj zaaplikować. Wziąłem z tym tutaj kawałeczkiem. O, elegancko. Akurat będzie. Akurat będzie. Akurat będzie tutaj. Tylko to mogłoby być trochę inny ten, ale jest. Bo tu jest ósemka, w, pia w piaście jest otwór ósemka, a w piaście jest dycha. Powinno być takie chyba stożkowe. No nieważne, takie były, takie zamontuję. Biorę się za montaż, zaraz wam pokażę, jak to wygląda.